Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Witamy w kolejnym, że tak powiem, progresowaniu. My chyba żeśmy nie zrobili łosi jelenia, ale zaraz sobie to przypomnimy. Ze mną jest Wistfler i lecimy z tematem.
Siema.
27.
On jak jesteś blisko, to jest spokojny. Kojarzę.
A, mi się wydaje, że chyba mu najebaliśmy. Aczkolwiek nie pamiętam. Chyba daliśmy mu radę. Coś łatwo schodzi. Albo przez te nietoperki. Nie, dobra, my mu daliśmy radę, już teraz coś mi się kojarzy. Tylko wszystkiego nie wydropiliśmy z niego.
Nie.
Nie?
Nie daliśmy mu rady.
A dobra.
Bo achievement spadł.
Jo, faktycznie, achievementa dostali. Dostałem siekierkę. Przywołuję żywą skrzynię do... A, dostałem Chestera. Ale mam już jednego Chestera. No ale siekiera Lucy. Dobra, czyli... Chyba że jeszcze raz mu nakopiemy, jak jest wezwany jeszcze raz. W sensie, jak masz drugiego summona.
No tak.
Ja dostałem młototopór, złoty relikt, no to sobie w chacie powiesimy. A i szybki kościany hełm.
Co? Jeszcze raz?
Jo, dawaj, czemu nie? Znowu najebać. Będzie dobrze. O kurwa. Widziałeś ten atak?
Nie wiem.
Jasny gwint. O dobra. O. Czekaj. Małe oczko mam cyclopa, co chodzi za mną. Na mnie się gapisz. Co to jest?
Mele.
Co?
Możesz końcomu.
Naprawdę? No nie wiem, dostałem dwa chestery. Taką wieżyczkę, drugą.
Możesz mi dać jeden.
Coś jednego? To masz. Coś, masz też wieżyczkę.
No.
Co mi dałeś? Możliwa bezprzewodowe przenoszenie obrażeń?
Strzelę randomowymi rzeczami.
Faktycznie. A ma 24 obrażenia.
A dostałem jeszcze coś takiego.
Co dostałeś? Co te grabie? Te łapy takie?
Nie, radio.
Gdzie masz radio?
O, ale ty, załóż to sobie na ekwipunek.
No kolory zbledły. No kolory zbledły i coś jeszcze? Ej. Mi nic nie grało. Jak na radio to chujowe. <laughs> No dobra, czyli
Nie wiem, może jakieś takie dziwne, wiesz?
to mamy zrobione. Good. Łosiojenia mamy odhaczonego. To teraz została nam Slime Queen i w sumie mechaniki, nie? Imo. Bo na tego, jak on tam ma?
No.
Na psiaka to nie dam radę. Znaczy na psiaka, na Fisrona.
Nie no, gdzie?
Także to jeszcze jest długa droga. No dobra, położę łosia jelenia. Żebyśmy mieli tutaj nagrodę. O, ślicznie. To są nasze dupielce zdobyte ciężkimi siłami. Co ty psujesz? Nie? Liga. No i dobra. To w następnej części tego odcinka nie wiadomo kiedy ona będzie, ale postaramy się zrobić arenę. I co jeszcze? I będziemy się widzieć na walka z Królową Szlamów, tak więc do następnego. Albo raczej cięcie. O.
A few moments later.
Witamy po cięciu, które trwało wieki. Ze mną jest Vanish, znany również jako Wistfler.
Siema.
Jak sami widzicie, mamy tutaj taką pseudo-arenę zrobioną. Są ogniska, są jakieś te psy obronne. Stworzyliśmy sobie światy, polataliśmy trochę i ciekawe, czy damy radę Slime Queen. Arena prosta.
Ja mam nowe zabawki.
No, ma Meteor Staffa i coś tam jeszcze. Ja nie mam nic nowego. Dalej będę sobie strzelał na daleko z tego błyskawicznego, mechanicznego karabinu. Mamy też takie stoisko bufujące, które znajduje się gdzieś tu. O.
Bierzemy sobie wszystkiego po razie. Z ekwipunku, no to sobie zrobiłem talizman mitów, bo tam mieliśmy w skrzynce, jak pokonaliśmy mimika. A założyłem sobie ten groźny roboczy strzał zamiast tego naszyjnika rządów, a tak poza tym to się nic nie zmieniło. No. Czyli jeżeli chodzi o buffy, to też nie mamy jakichś kozackich, bo mamy żelazne skórę, szybkości i hamburgery, bo nie mamy potek najzwyczajniej w świecie, więc wołajmy. Jesteś gotowy?
No dawaj. Mówiłem, za mało.
Kurwa, jego mać.
I być biom.
I co teraz?
Dawaj.
Co?
Teraz będzie problem, bo arena nie ma sensu. Bo nie wiem, czy ona nie znika, jak wyjdziesz poza biom.
Nie ba. Wow.
Nie wiem, możemy spróbować.
Chyba 200...
Gdzieś jeden czy więcej?
Nie no, mam 3. A chyba 200 klocków było na arenę, nie? A i to w sumie mamy ten kamień perłowy tam. Chodź. Zrobimy na niebiosa. Weźmiemy ten kamień perłowy i u góry zrobimy, mordo. Gdzie to jest? Ma 200 klocuszków, czy ileś jest potrzebne, żeby zrobić biom, z tego co pamiętam.
Nie wiem.
No.
Możliwe.
A to zrobię go u góry w kosmosie, bo ten nie będzie nam zawadzał, nie?
Nie wiem, czy dołu nam też nie zmieni.
Nie. Nie, bo to będzie jakby ta wyspa latająca, fiurgająca.
To wziąłeś wszystko?
Co wziąłem?
Wziąłeś wszystko?
Ja. Ale przyjdź, to ci rzucę. No i tam załóżmy, żeby było gdzieś tyle na ekran i chuj tam. A Jazzbay to ja tam jeszcze lubię. Najbardziej to nie lubię Corruption.
Lubisz LGBT?
Ja. Tam z 200 kloców jest potrzebne. O, już się chyba zmienia. Czy mi się wydaje? Chmury są kolorowe. Nie?
Bo zachód. Nadaj mi. Ja będę próbować, a ty buduj.
Działa!
Coś mi bije, nie wiem co.
Ona. Dobra, o, hamburgera też zjadł normalnie. No chodź, zejdźmy na arenkę.
Wiem, bo coś mnie już ugryzło, a nie wiem co tam.
Ja se na statku latam, wiesz? Kurwa, jeszcze harpie jebane. Pamiętaj, że mamy te z serduszkami, nie?
Wiem, korzystam.
Skoczę czasem w miodek i będzie laluna.
Czekaj, ja sobie tego gówniaka położę. O. Gdzie ona jest?
To już ją znalazłem. Nie szukałem.
Weź się ulecz. Jasny chuj. Gdzie ona jest?
Zaraz dopiero Patiana będę miał. Nie wiem.
Dobra, jest. No ja mam ten kamień, to mam o 15 sekund prędzej. W miodek se wliść co jakiś czas. Trochę te terabucy nam psują szyki. Nie?
Czekaj, bo mnie prawie zabiła.
Towarzysze. No, wróć się ulecz najwyżej. Gdzie ona jest? Tu jest. Jakby do pielęgniarki nie jest daleko, a myślę, że będzie git. O, zaraz się zacznie etap drugi, czyli latanie i wkurwianie. Jesteś już?
Ta.
Git. Zaraz się chyba odpali sucza. Powiem ci... O, już jest.
Wróciła do mnie. Piękna.
Uważaj, co to... O kurwa, te bomby też się odbijają od podsadzki. Ale przyps. Ale przypał.
O, to ognią gonią.
Oła. Powiem ci, jeszcze potki nie użyłem, nie? A, nie jest źle. Powiem ci, keep calm, twerk on i tak dalej. O. Wdepnę sobie w miodek. Dobra, pierwsza potka u mnie. Wróć się ulecz. 6000 jej zostało. O kurwa, zablokowałem się, ale to nic, to nawet dobrze. Leczy się?
Nie. Po co?
2000, morda. 1300. Mamy. O Jezu.
No i baja.
Ale essa. Dobra, teraz pytanie, czy dostanę sztyleciki, bo one są chyba lepsze od nietoperków. <sighs> Teleportuję cię w miejsce haka. Ostry kostur. Tak! Mam sztylety. One mają tak mało obrażeń?
Ta.
Uderzę szybko kosztem...
Ja dostałem z trójkonia. XD.
<laughs> Co? Zostałeś furasem?
Trójkonia dostałem.
Ja mam koszulę tego kryształowego. A i to chyba ten, ładujemy dalej, nie?
Ta, można.
Tylko ja zobaczę, czy te nietoperze są lepsze. Póki... Czekaj, gdzie tu jest te dobre?
Ostrza.
No.
No bardzo mało biją.
No zobaczę. Co to za kurwa? Gdzie są te moje nietoperze? Ja nie widzę bufa, gdzie są gacki?
Czerwony pewnie taki.
Sztandar. Odczarowanie?
Z lewej strony powinien być.
A tu jest, dobra, znalazłem. Tylko to jest jako zwykły kostur, nie? One ponoć fajnie będą atakować. Dobra, ciul. Gotowy?
No dobra.
No se hak zamienię. Bo wydropiłem ten, co mnie teleportuje. Myślę, że na lepiej. Na dole jest. No, powiem ci, mam dużo szansę na kryta i chyba trochę lepsze obrażenia mają te sztylety. Imo. No i są jakby chyba mobilniejsze od tych nietoperzy. A nie wiem. Na pewno jak się uprą na kogoś, to napierdalają fest. Zobacz, widzisz to? Czy to... No nie no, Empress of Light to my chyba nie zrobimy, nie?
Ciągnij ją tu w moje ten. Dokładnie wpadła.
Przecież no nie wiem, kurwa. Muszę się zastanowić, powiem ci szczerze, nad tymi sztyletami.
Moim zdaniem wampiry są lepsze.
Mówisz?
Tak. Większy zasięg mają bicia.
No, bo to też zasięg jeszcze dochodzi, nie? Ale jakby wydaje mi się, że chyba HP jej szybciej schodzi, wiesz? Kolega.
Nic mi o tym nie wiadomo.
No muszę pamiętać o tych tornadach i cały czas o nich zapominam. Specjalnie farmiłem, kurwa, po 3, po 4 godziny te części z tych jebanych dżinów paladynów po to, żeby teraz tego nie używać. Ała. Dobra, luz. Ała, dobra, uleczę się. Kurwa, jego mać.
Oła. Kolega, przeżyjesz?
No, staram się.
Mnie jest mało, muszę się cofnąć u pani pielęgniarki. Już lecę do ciebie. Zbysiu. O kurwa, przyszedłem i pierwsze co to w pizdę zebrałem z bomby. Dobra. O, my mamy coś jeszcze ciekawego z niej do wydropienia? Staw jest chyba jakiś, nie? Mordka.
Nie wiem.
Mi się wydaje, że jo. No i zobacz, w dwóch gramy i kurwa robimy progres, nie? Jak wtedy w trzech graliśmy. To zamiast łatwiej to mieliśmy jeszcze trudniej.
Dobra, tam, gadanie.
No ale grunt, że idzie. No, gacki są chyba lepsze. Chociaż z drugiej strony, wiesz, te noże, one jakby cały czas są na przeciwniku, a gacki wracają, nie? Dobra, posypało się. Mam jeszcze jedną przy sobie. Jak chcesz zrobić. A potem sobie otworzymy dwa wory. Bo ta zbroja chyba ona miała coś dla Rangersa, nie? Czy tam dla Summonera. Nie?
Nie, ona jest dla Melasa.
Ale ten teleportujący haczyk jest spoko. To robimy następnego, nie? Halo, halo?
Ta, dawaj.
Kulu, kulu, kulu.
Zobaczymy, co mi da.
Jest po lewej gdzieś. O, jest. No bija jej po 9, po 10.
No mówię, to nie jest to.
To tobie dam te sztylety. Jak chcesz. Kurwa mać. A ona może paycheck daje, co?
Ciągnie ją tutaj w moje ten.
Gdzie jest ta suka? Na mnie nie patrz, ja nic nie wiem. A ja bo w sumie tego nie powiedziałem na początku, ale na początku mieliśmy tą arenę z cegieł zrobioną i zaatakował nas Optimus Prime. No i ja, i po prostu rozdupcył nam arena i tak to niestety wyglądało.
Ale widzisz, dobra arena to jest... Chciałem powiedzieć, że jeszcze nikt nie zginął na niej, nie? O chuj.
Nie mów. Nie mów i nie gin. Masz minutę.
Zajebiście. Dzięki, mordo. Cieszę się, że mogłem na ciebie liczyć.
Zmień się z tych sztyletów na batki.
Czekaj. Ja 3 dni będę szukał.
Z lewej.
No jo, ale wiesz, ile ja mam buffów?
Nie wiem.
No trochę tego jest. No nie wiem, czy aż tak super to obrażenia. Na pewno na hita się zwiększą, ale... Czy aż tak szybko życie jej schodzi, to nie wiem. Bo ty masz wskaźnik zdrowia, nie?
Mhm. Ale chodzi też o to, że po jaskini ogólnie też jest bezpieczniej chodząc w takich batkach, bo one ci normalnie atakują, wracają, nie?
No.
A sztylety ci biją po 10 przeciwników, którzy na przykład mają dużo HP.
No i mu się do dupy przyklei, no.
Tak. I nie ma żadnego odbicia, nie?
Tylko nie wiem, czy pamiętasz, ale ogólnie jak wtedy sobie graliśmy, to z pustynnej mumii mi wyleciał kluczyk do tygryska. Więc wystarczy hard mode.
No tygrysa KP.
Cholera jasna.
Nie, teraz plantera trzeba zabić.
Aha.
Plantera albo golema.
To chyba plantery. No powiem ci nieciekawie. Troszkę życia straciłem. Kurwy jebane.
Więc jak chcesz, to idź.
No mam połowę. Abym wolał chyba wrócić, niż cię zostawić.
No chodź do mnie.
Ta, wracam. Nie zdążyłem. Aj! 50 sekund. Tylko ten. Ugraj, nie?
Zajebiście się dzieje.
Kolega. Kolega.
Ja nie mam pytań. Ej.
Naprawdę.
Naprawdę.
Ale gamoń. <laughs> No dobra, to zobaczę jeszcze, co jest w tym drugim woreczku. Chuj, najważniejsze, że arena działa. Nie?
Nie.
No, tak myślałem. Co?
To ja sobie chcę sprawdzić dropy z Queen Slime'a.
No, zobacz. Ale mi się wydaje, że chyba... A czemu odeszłeś?
Wywaliło mnie. Zerwało.
Ty odeszłeś, a wędrowny kupczyk nadszedł.
Sztuka w sztukę, nie?
Ta.
A, bo mi Steama rozłączyło.
Łe. Wybuchowa żelatyna co jakiś czas strzela tam, bla bla bla. O Jezu. Obsrany balon.
A, siodełko jeszcze jest do dorwania.
Co to za siodełko?
Patrzę.
Już chyba wiem.
Mącik.
Ta żelatynowy slime.
Latający.
Tylko że on nie ma nieskończonej tej. Mogę ci go oddać, jak chcesz. Co to jeszcze poleciało? A spodnie tego kryształowego zabójcy. Dobra, wyjazd. Czekaj, założę sobie ten set. Bo mam tego kryształowego dziada. Zobaczę, jaki on daje bonus. Premia za zestaw pozwala wykonać zryw. Obrażenia w wodzie, szybkość ruchu. No i duża szansa na kryta. Ale ja wolę te moje zakazane szmaty.
O. To muszę zrobić.
Dołączasz?
Sekunda.
Okej. Wybuchowa żelatyna. A, ta żelatyna chyba była taka sobie, nie?
Muszę... To granat był po prostu.
No.
Muszę zrobić reset Steama, wiesz?
Dobrze. Możesz. Czekaj, co nam teraz zostało do roboty?
Ogólnie 50% na te siodło mieliśmy, wiesz?
No to mamy, jak chcesz. Gdzie są kurwa te?
Masz je?
No mam.
To nice.
Gdzie są konie?
Nie, nie chcę.
A, tu są konie. Czekaj, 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 czekaj. Kurwa, mamy tyle skrzynków. Bo kiedyś to tak. Było mało miejsca, więc brak było w chuj skrzynek. Teraz potrzeba mało skrzynek, bez chuj miejsca, bo itemy się stakują do pierdyliardów.
10 tysięcy.
No. Więc sam taki dyrt, czy co to tam było, to... Co kurwa zbroja? Widziałem, gdzieś tu była skrzynka ze zbrojami. Mamy dwa razy materiał, nie wiem, czy o tym wiesz.
Wiem.
To zajebiście. Dobra. Nie wiem, to wybuchową żelatynę to zostawię gdzieś w jednej skrzynce. Do jedna skrzynkę ja schowam, a resztę sprzedaję piździet. Dobra, chodź tu. Chodź tu, panie dziadku. Okej, tak się sprzedawało na szybkim. Pyk, pyk, pyk. A, cegły to chuj. No. Elegancko. Myślę, że good. A, bo ja zginąłem, to już wiem, czemu nie mam tych.
Towarzyszu, dołączasz? Nie dołączasz?
Coś jest nie tak.
Aha, czyli tobie się Steam zjebał. No dobra, no to powiem ci tak, będziemy mieli coś koło 25 minut z tym ostatnim odcinkiem po cięciu, co my mieliśmy, więc możemy sobie tutaj zakończyć na spokojnie. Co o tym myślisz, towarzyszu? Bo ja sobie teraz latam i nic nie robię. Muszę się zastanowić nad ruchem, a ciebie jeszcze nie ma, więc
Teraz to raczej będą przygotowania do Destroyera w sumie, wiesz?
myślę, że to by było na tyle. Ze mną był Wistflur.
Tak było. Elo.
Pamiętaj o ocenie filmu i trzymajcie się do następnego. Cześć!
Siema.